Cześć, dzisiaj zapraszam Was na prezentację dwóch niedrogich i świetnie działających padów do Nintendo Switch od marki Turtle Beach. Ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę. Będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj świetny sprzęt dla posiadaczy Nintendo Switch. I dobra wiadomość jest taka, że i dla posiadaczy Nintendo Switch tego pierwszego, czyli wersji, którą ja osobiście też posiadam, ale także kompatybilne z Nintendo Switch dwa. I mamy tutaj dwa kontrolery z serii Rematch, bezprzewodowe, wbudowana bateria, mamy także funkcję świecenia w ciemności, co za chwilkę sobie zobaczycie. Drugie pudełeczko wygląda tak, tutaj mamy już typowo Mario na padzie, również są elementy świecące w ciemnościach. W zestawie z każdym padem instrukcja obsługi i do każdego z nich dostaniecie kabel do ładowania o długości jednego metra U S B na U S B typu C. Rzućmy okiem na same pady. Jak przystało na markę Turtle Beach, wykonane są naprawdę dobrze. Mamy precyzyjnie działające analogi, mamy też krzyżak, dodatkowe przyciski, przyciski podstawowe, które działają wyraziście z dość dużym oporem, bumpery działają ok i triggery, przycisk do łączności, gniazdo ładowania, a od spodu niespodzianka, ponieważ mamy tutaj taką specjalną chropowatą strukturę, żeby polepszyć chwyt. Natomiast mamy też dwa dodatkowe programowalne przyciski, które też mają taką chropowatą powierzchnię. Tutaj od spodu mamy jeszcze kontrolki. Drugi kontroler jest nieco ciemniejszy. Też mamy tutaj całkiem fajny obrazek. Motyw graficzny jest ciekawy. Też są kontrolki, gniazdo do ładowania, kontrastujące żółte przyciski do tej czerni, więc wygląda to ok. I od spodu również mamy przyciski, ale są czarne, więc są po prostu mniej widoczne. Odnośnie samych testów, no to muszę przyznać, że z kontrolerów Turtle Beach korzystało się naprawdę dobrze. Moim zdaniem o wiele lepiej niż z Joy-Conów, ponieważ na kontrolerach mamy większe przyciski, analogi są wyższe i moim zdaniem korzysta się z nich bardziej precyzyjnie. Pady dobrze leżą w dłoni, kształt jest ergonomiczny. Co do funkcji świecenia w ciemności, no to oba pady świecą. I tak pad z gwiazdkami w ciemnościach świeci naprawdę mocno, a w padzie z Mario świeci bardziej część umiejscowiona pomiędzy krzyżakiem a głową naszego bohatera. Jest to po prostu fluorescencyjna farba, która działa na takiej zasadzie, jak na przykład świecące naklejki gwiazdki na ścianę. Najpierw musimy zapalić światło, żeby one się tym światłem napromieniowały i jak zgasimy światło, to przez pewien czas ten właśnie materiał emituje światło. Podobny efekt zastosowano w tych właśnie kontrolerach. Pokażę Wam jeszcze programowanie przycisków, które jest banalnie proste, ponieważ w tej chwili oba przyciski z tyłu mam zaprogramowane. Na prawym mam funkcję skoku, a na lewym mam strzał.
I teraz powiedzmy, że na lewym chcę funkcję skoku, a na prawym funkcję kucania. Naciskam ten mały, okrągły przycisk funkcji i trzymając go naciskam też przycisk z tyłu. Czyli naciskam, naciskam i przycisk mruga. I w tej chwili chciałem podskok i podskok mam tu już zaprogramowany, zobaczcie sobie. Kucanie mamy na analogu, więc ponownie naciskam ten mały okrągły przycisk. Kliknąłem przycisk z tyłu i teraz analog i kucanie, skok. Więc możemy teraz robić uniki, nie odrywając się od analogów. Więc jak to sobie zaprogramujecie, to już jest generalnie sprawa indywidualna. Natomiast dzięki temu można jeszcze bardziej spersonalizować kontroler i gra się jeszcze lepiej. Możemy też to oprogramowanie łatwo wyczyścić, bo w tym momencie te przyciski mi jeszcze działają, ale chcę się tego pozbyć. Trzymam przycisk funkcji i naciskam dwukrotnie. Nacisnąłem jednego i teraz drugi. Rozprogramowały się i tutaj mi wszystko działa, a te dwa już nic nie robią. No i co jeszcze dobrego można powiedzieć o tych padach, to na pewno na temat wbudowanej baterii. Producent deklaruje, że na jednym ładowaniu pady wytrzymują do czterdziestu godzin. No jak najbardziej mogę to potwierdzić, ponieważ ja w trakcie kilkudniowych testów nie ładowałem tych padów ani razu. I też wspomniałem na początku, że mamy tutaj tryb Motion Control, czyli jeśli mamy jakieś gry obsługujące ten system, no to z tych padów także skorzystamy w tego typu grach. Podsumowując, moim zdaniem te pady sprawdzają się świetnie, są dobrze wycenione, no i mają ciekawy design. Osobiście nie lubię grać na Joy-Conach, nawet jeśli połączymy je tym adapterem, to jednak taki klasyczny pad jest o wiele wygodniejszy. Czy taki dedykowany pad produkcji Nintendo, czy właśnie pady innych marek. W przypadku Turtle Beach używało mi się tych padów naprawdę dobrze. Precyzja w grach była dużo wyższa, co za tym idzie także przyjemność z grania, a o to przede wszystkim chodzi w graniu na konsoli. Tak więc ze swojej strony polecam, ceny macie w linkach w opisie filmu. No jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji, można ten film także udostępnić i warto subskrybować, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się. Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału Dream Machines, laptopy dla graczy, akcesoria gamingowe i nie tylko, X cztery Race, ręczne hamulce do kierownic. Linki do oferty w opisie filmu.